Doskonale każdy kierowca wie, że Ostróda obecnie stanowi istny tor przeszkód.
Ostróda. Mamy godzinę trzynastą dziesięć.
To nie jest oczywiście godzina szczytu i bez problemu przemieszczamy się przez poszczególne ulice. Mówiąc kolokwialnie, na drodze jest czysto. Pokonujemy pierwsze rondo przy szpitalu.
Pierwszy zjazd. Jedź prosto.
Jedziemy i dojeżdżamy do drugiego ronda.
Zwolnij. Jedź ostrożnie.
Pokonujemy drugie rondo przy ulicy Grunwaldzkiej i dojeżdżamy do newralgicznego miejsca. Tajemnicą nie jest, że przez budowę nowego ronda przy skrzyżowaniu ulic Olsztyńska, Drwęcka i Niepodległości trzeba trochę postać. Stoimy niespełna sześć minut. Z pewnością nie jesteśmy rekordzistami. Jedziemy dalej ulicą Olsztyńską i zawracamy. Tym razem interesuje nas korek, o ile jest, na tak zwanym pierwszym przejeździe. Przypominamy, trwa remont linii kolejowej. Reorganizację ruchu w tym miejscu także da się odczuć i pieszym, i osobom zmotoryzowanym. Kto nie jest stąd, może się porządnie zakręcić. Ponownie dopisuje nam szczęście, przejazd nie jest zamknięty. Także na drugą stronę miasta przemieszczamy się w trymiga.
Jak wiadomo, to w godzinach szczytu korki są największe.
Zbliżasz się do kolejnego ronda.
Przypominamy materiał archiwalny. W przyszłości na ulicy Czarnieckiego mają powstać kolejne dwa ronda. Zamiast sygnalizacji świetlnej tu i tu będziemy się kręcić po kole. Ile tych rond w Ostródzie będzie? Nawet nie podejmujemy się próby liczenia. Jak jedna z internautek na Facebooku Telewizji Mazury napisała:
To teraz Ostróda powinna zmienić nazwę na Ostronda.
a skoro rond jest dużo i będzie jeszcze więcej, przydałoby się je nazwać. Taki plan już jest i niebawem nowe ronda zdobędą swoją tożsamość. Po omówieniu wszystkich wniosków Komisja Skarg, Wniosków i Petycji wyda swoją opinię na temat rond, a także zarekomenduje Radzie sposób i tryb przeprowadzania konsultacji społecznych dotyczących ich przyszłych nazw. Co Państwo na to, bo my widzimy w tym sens.